Nie mogę wytrzymać tej ignorancji państwa, idiotyzmów, które pleciecie. Tak postępują, proszę pana, gangsterzy. Ja nie rozmawiam tak, w taki sposób. Jak pan chce coś ode mnie, niech pan wyjdzie z samochodu. Ja muszę znać przyczynę, pan mi podaje to bez wezwania. Więc na czym polega podejrzenie?
Przepraszam, co pan tutaj nagrywa?
Proszę pana, to co widzę ogólnie.
To jest teren wojskowy, proszę pana.
Wie pan, umiem czytać.
Proszę o pana dokumenty.
Nie widzę pana imienia, nazwiska.
Z kogo pan reprezentuje? Pan prywatnie to nagrywa w jakim celu?
Prywatnie nagrywam. Ja, proszę pana, nie widzę powodów, dla których ja bym miał się panu tłumaczyć.
No nie można kamerować terenu wojskowego, no dlatego...
Pieprzy pan głupoty.
Dobrze, to zapraszam pana z sobą do służby dyżurnej.
Proszę pana, ja mogę podejść gdzieś pod bramę, ale do środka do państwa nie.
No to pod bramę, tutaj pod furteczką.
A proszę uprzejmie. Dlaczego pan gangsterkę tu uprawia?
Słucham?
Uprawia pan tu gangsterkę.
Tak tu gangsterkę, to puściłem to nagrywanie.
Proszę pana, twierdzi pan, że istnieją zakazy, które nie istnieją.
No dobrze, no, to jest to mogę...
Nie, nie dobrze, bo pan mówi, że jest zakaz, którego nie ma. Tak postępują gangsterzy, wymagają pozwoleń, które nie istnieją.
Wie pan co? Trochę pan używa za dużych słów.
A pan, mówiąc o zakazie fotografowania, użył za małych słów?
Od kiedy to zakaz jest fotografowania obiektów wojskowych? Bo jakoś mi się wydaje, że od ponad 20 lat nie ma takiego zakazu. Ale przespał pan, pan jest przecież młodym człowiekiem.
Ale czemu pan to fotografuje?
Bo mogę i chcę i lubię, proszę pani.
A dla jakiego celu?
Dla prywatnego. Lubię. Lubi pani jakieś rzeczy w życiu? Na przykład fotografować albo, nie wiem, słuchać muzyki czy coś? Ja lubię fotografować.
Wie pan, fotografuję, kameruję teren nasz. Naokoło możesz przyjść pan do pana domu, spisał. Albo ewentualnie wezwij policję, albo żandarmerię. No.
Proszę pana, proponuję troszeczkę się douczyć, zanim wychodzi się do człowieka i mówi, że są jakieś zakazy.
No ale pan nie będzie mnie pouczał, dobrze?
Proszę pana, ale ja właśnie będę to robił, właśnie to robię.
No.
No.
Przyjdzie.
Pieprzy pan głupoty, taki już to słucham. Jeżdżę po tej Polsce i nie mogę wytrzymać tej ignorancji państwa, idiotyzmów, które pleciecie.
Dobrze.
Mhm, dobrze, dobrze. Ja chcę widzieć cały czas ten mój dowód, proszę pana.
Przepraszam, czy pan to teraz nagrywa?
Cały czas, proszę pana. Jak państwo coś odwalicie, natychmiast będziecie mieli kłopoty. Zresztą już za to, że pan powiedział, że jest zakaz, którego nie ma, tak postępują, proszę pana, gangsterzy. Wymagają pozwoleń, które nie istnieją w Polsce, w polskim prawie. Proszę pana, który przepis mówi o zakazie fotografowania jednostek wojskowych? Pan powiedział do mnie, że istnieje zakaz.
Nie będę z panem dyskutował, przyjdzie osoba od tego odpowiedzialna, panu wytłumaczy.
Pan powiedział, że istnieje zakaz, rozumiem, że zna pan przepis, który zakazuje fotografowania takich jednostek. No albo pan bierze odpowiedzialność za swoje słowo, albo wychodzi pan pieprzy głupoty i zgłaszamy na policję, że pan mnie tutaj zatrzymał, legitymuje mnie bezpodstawnie.
Akurat do tego mam prawo.
Bezpodstawnego legitymowania pan ma prawo?
Dlaczego bezpodstawnego?
Ponieważ twierdził pan, że istnieje zakaz, który nie istnieje. To jest bezpodstawne. Taką podstawę pan poda.
A skąd pan wie, że ja nie mam prawa pana legitymować?
Proszę pana, nie chodzi o to, czy pan nie ma prawa, tylko pan nie ma prawa w odpowiednich sytuacjach. Jeżeli ja nie robię nic nielegalnego, nie jestem podejrzany o przestępstwo, pan nie może sobie podchodzić do ludzi, każdego legitymować, komu się panu podoba.
Dobra, dobra.
Nie jestem podejrzany o czyny niezgodne z prawem, nie robię tego, w związku z czym pana legitymowanie jest bezzasadne, proszę pana. Ale to trzeba się dowiedzieć dopiero w sądach, nie? Jak dupy wam wyzelujemy, to wtedy się dowiecie i nauczycie, a nie zaczepiacie ludzi. Ile ja mam to jeszcze robić? Ile ja to mam jeszcze robić?
Poraża mnie państwa ignorancja.
Aż się panu sprzykrzy.
Słucham?
Aż się panu sprzykrzy.
Nie, proszę pana, bo jakby pan podniósł odpowiedzialność indywidualną za słowa, które pan mówi, to wtedy by pan sięgnął do tych przepisów, co to rzekomo istnieją. Wzywa pan teraz służby nie wiadomo co, przyjadą, marnuje pan czas i pieniądze, ponieważ jest pan ignorantem w tej sprawie. Nic nie mam do wojska, nic nie mam do policji, wspieram te instytucje, potrzebujemy dobrego wojska, dobrej policji, ale nie ignorantów, którzy zaczepiają ludzi bez żadnego powodu. Proszę pana, ja nie widzę powodu, dlaczego pan trzyma mój dowód. Odda mi pan mój dowód, jak pan mnie nie legitymuje, nie sprawdza pan urządzenia, przyjedzie policja, dobra, okej, przyjedzie policja, żandarmeria albo co tam wezwaliście, ja nigdzie nie uciekam, odda mi pan dowód.
Ale proszę zaczekać.
Po co pan trzyma dowód? Zdezynfekuje go pan? Zadałem panu pytanie, zdezynfekuje go pan, czy go nie zdezynfekuje?
Zastanowię się.
Zastanowi pan się, no. Proszę pana o podstawę prawną odnośnie legitymowania, niech pan mi jeszcze poda.
Artykuł 28 o służbie kontrwywiadu wojskowego.
Dziękuję panu uprzejmie. Rozumiem, mam rozumieć, że przyczyną legitymowania, tak jak pan powiedział, był rzekomo istniejący zakaz.
Bo podejrzane pana zachowanie wobec...
Nie, pan powiedział, proszę pana, o zakazie. Co pan tu teraz wywija? Bo pan mówi, że istniał zakaz. Może pan tego nie powiedział. Nagrały pana kamery, proszę pana. Ściemnia pan tutaj mi teraz jeszcze. Już pan powinien przeprosić, już.
Dzień dobry.
Dzień dobry panu.
Co pan robi?
Fotografuję tutaj obiekt ulica. Może pan wyjaśni koledze, ignorantowi. Kolega twierdzi, że jest zakaz fotografowania tego obiektu. To jest prawda czy nie?
Oczywiście nie zgadzam się na publikowanie wizerunku mojego akurat.
Proszę pana, ale to nie jest koncert życzeń. Jak pan zobaczy, bo proszę pana, prawo działa tak.
To niech pan sobie przeczyta przepisy wcześniej, dobrze?
Proszę pana, prawo działa tak. Jak ja gdzieś to opublikuję, to będzie pan miał prawo do podania mnie do sądu. Jak pan tego nie wie, to jest to pana problem. Ja nie publikuję wizerunków funkcjonariuszy publicznie, to żeby pan był spokojniejszy.
Ale jaki jest cel tej...
Proszę pana, bo mogę i chcę. Czy potrzeba wolnemu człowiekowi cokolwiek więcej? Niech pan mi powie. To jest pytanie do pana. Bo mogę i chcę. Wystarczające?
Ale a ja dlaczego pan mnie teraz nagrywa?
Pan?
A wie pan, kim ja jestem?
Proszę pana, pan trzyma mój dowód. Poproszę o legitymację służbową. Pan mnie legitymuje, poproszę o...
Ale ja nie dostałem tego dowodu od pana.
Ale to jest mój dowód. Pan ma mój dowód.
Pan sobie go weźmie.
No ale moje dane pan zobaczył. Proszę o pokazanie legitymacji służbowej.
To pan nie żartuje nawet.
Proszę pana, pokaże pan mi legitymację służbową. No, wziął pan mój dowód. Kolega panu przekazał mój dowód.
To nie jest mój kolega, ja go nie znam.
Poproszę. O ja pierdzielę, panowie. Ja panom dam się szansę z tego wycofać. Czy na pewno pan mi nie chce pokazać legitymacji służbowej?
Dobrze, weźmiemy patrol policji.
Proszę pana, dałem panu szansę. Pokazuje pan legitymację czy nie? Wziął pan mój dowód do ręki i patrzył na moje dane.
Nie mam...
Nagrywają pana dwie kamery, proszę pana.
Panie, poczekaj z panem, weźmiemy patrol policji.
O ja. Panowie, jesteście bardzo odważni. No ale dobra, no skończy się to tak jak niestety w większości wypadków. No, dostaniecie opier... i wtedy zobaczycie. Będą dyscyplinarne konsekwencje, jak to już bywało, ponieważ ludzie są... Do pana nie mam żadnych pretensji akurat, ale do tych dwóch...
Ale pana bardzo bym prosił, żeby pan mnie mógł nie nagrywać, dobrze?
Grzeczny pan jest do mnie, nie będę pana nagrywał. Nie twierdzi pan o istnieniu zakazu, do pana nic nie mam. No i można. Przechodzi pan elegancko, kultura. Nic pan nie mówi złego. Nie ściemnia panu zakazach, jak kolega, zmyśla przepisy, zaczepia obywatela, który wykonuje legalne czynności. Ten bierze dowód, patrzy, nie legitymuje się. No co to jest za chucpa? To tak można robić? To jest takie do pana pytanie tylko, tam nie musi pan odpowiadać retorycznie. Oczywiście, że tak nie można. No ale jak się mamy na grubo przekonywać, to się przekonamy na grubo. Żandarmeria wojskowa, dyscyplinarne konsekwencje, policja to samo. Ale dalej nienauczeni przyjeżdżają i ściemniają. Nie można, nie można, nie można. I potem przed kamerą pan jeszcze łże po prostu jak... Ponieważ mam legitymację i jestem funkcjonariuszem. Ajajajajaj. Ani wizerunek nie będzie widoczny nigdzie, ani głos, także proszę się nie martwić. Nie mam zamiaru takich rzeczy robić. To nie są osobiste rzeczy. To jest bardziej problem jakiś chyba instytucjonalny albo... A może nieuctwa niektórych ludzi. No. To są, proszę pana, budynki mieszkalne, jak rozumiem, tam są bloki, tak? A jak ktoś by cokolwiek chciał państwo tutaj zobaczyć, nie wiem, jakieś tajne przez poufnale, to nie może być żadnych takich rzeczy na widoku, bo gdyby tak było, to by był problem niedochowania tajemnicy. I wtedy jakby pan mi powiedział coś takiego, proszę pana, proszę nie, bo akurat coś mamy, to ja musiałbym zgłosić znowu, że państwo na widoku coś robicie. Nie tak, nie? I wtedy bym nie publikował ani nic.
Rzucił dowód ten O, kolega, no, co to w ogóle? Czy pan to widział? Co to było? To bierze mój dowód, nie chce pokazać, zagląda w moje dane, nie chce pokazać, no co tu się odprawia? Ludzie kochani, no naprawdę, no. A żadnego instynktu samozachowawczego? No nie każdy jest tępy, kto idzie po chodniku, nie każdy nie wie, jakie ma prawa. Ja mam tu czekać, powiedzieliście państwo. No to co to za ściema o tych służbach?
Policja za moment się zjawi, ale zanim to się stanie, to zwróćmy uwagę na to, co tak właściwie się stało. Funkcjonariusz służby kontrwywiadu wojskowego zmyśla przepisy, podejmuje się czynności legitymowania na podstawie zmyślonej przez siebie historii, bawi się dokumentem legitymowanego, a pytany o podstawę prawną podaje fałszywą podstawę, gdyż artykuł 28 wspomnianej ustawy nic nie mówi o prawie do legitymowania przez SKW. Ten sam człowiek dzwoni do kogoś, zwracając się per ty, by albo ten ktoś wezwał policję, albo sam przyszedł i spisał nagrywającą osobę. Następnie wychodzi dwóch ludzi, a legitymujący funkcjonariusz przekazuje bez słowa dowód osobie, która wyszła zza bramy nagrywanego obiektu. Osoba ta bierze do ręki dokument, ogląda go z dwóch stron i nie ma żadnego zamiaru się wylegitymować, mimo że bez żadnej dyskusji wzięła dowód do ręki od osoby, która dzwoniła, by ktoś wyszedł i pomógł w legitymowaniu. Po kolejnej prośbie o legitymację człowiek ten zostawia dowód na trawniku i twierdzi, że nie zna osoby, od której otrzymał dowód, mimo że ta dzwoniła do kogoś, zwracając się per ty. Człowiek ten wziął bez najmniejszego problemu dokument, obejrzał z dwóch stron, ale według niego nie bierze udziału w legitymowaniu. Kto przeprowadził legitymowanie? Jak się zakończyła ta czynność? O co tu chodzi? Czy ci ludzie na widok kamery naprawdę aż tak głupieją? Do tej sytuacji będziemy na pewno wracać w przyszłych materiałach, bo to, co zobaczyliście, to był jakiś cyrk, a nie zgodne z prawem działanie funkcjonariuszy. Chwilę później pojawia się policja i niestety w znanym z tego kanału stylu przepisami prawa najwyraźniej się nie przejmuje.
Dzień dobry.
Dobry, słucham pana. Witam pana serdecznie.
Na pana chyba tutaj było zgłoszenie, tak? Ktoś wskazał.
Wie pan co, ja nie wiem na kogo, to niech pan się tam pyta tych ludzi.
Ale filmował, ale miał pan, rozmawiał pan z kimś tutaj z pracowników, tak?
Ja tu stoję, jak pan chce ode mnie coś... Tak, rozmawiałem z tymi ignorantami, no.
A. No i o co poszło?
No i to poszło, odbiło im, no tyle, co ściemniają, zmyślają prawo, wie pan, biorą mój dokument, nie legitymując się. Takie rzeczy tu się dzieją.
No, ale to co pan chciał tutaj sfilmować?
Ja, proszę pana, sobie chodzę po chodniku, filmuję to, co widzę, różne rzeczy. Między innymi tą jednostkę tutaj usytuowaną między blokami. Ona mnie interesuje, jakie są ogólnie, no jak ona wygląda po prostu i tyle. Robię kilka zdjęć, tam jest tam taki element zdewastowany i wracam i tyle, to jest wszystko.
To nie jest zakazane.
Słucham?
Informuję, że to nie jest zakazane.
Ja, proszę pana, doskonale o tym wiem, ale te chłopaki...
Filmowanie. Ale pan nie przekroczył. Nie pan.
Ale wie pan co? Ja tego nie rozumiem. No po co dawać takie rady komuś? To wie pan co, ja bym powiedział panu, niech pan nie chodzi po ulicy w te z powrotem.
Nie, ja pana informuję.
No, ale, no, to oni nie wiedzą, proszę pana.
Po prostu pan informuję na temat.
To ja teraz tak właściwie powinienem do pana powiedzieć, proszę pana, jeden człowiek wziął tu dowód ode mnie i nie, to znaczy tak, jeden legitymował i pokazał legitymację.
Legitymował pana?
Przekazał drugiemu na moich oczach, a ten drugi nie chciał pokazać legitymacji. Rzucił mój dowód na ziemię. No takie tu rzeczy się dzieją.
Oddał ten dowód?
No. Słucham?
Oddał dowód? Oddał dowód?
Rzucił mój dowód na...
Ale oddał ten dowód?
Oddał, no oddał.
Ma pan dowód, można poprosić?
Słucham?
Może się pan legitymować?
A po co pan chce?
No, bo mamy tu interwencję, tak? Ktoś wskazał pana i chcemy legitymować.
Proszę pana, ale wie pan co, ja mnie plecy bolą, jak pan chce do mnie, to ja tu mogę się wylegitymować. Pan, ja nie rozmawiam tak, w taki sposób. Jak pan chce coś ode mnie, niech pan wyjdzie z samochodu.
No proszę, niech pan dowodzi od pana, dobrze?
Jeszcze raz pan się przedstawi, bo ja nie usłyszałem dokładnie.
Proszę, zbiera. Proszę.
Proszę. Jaki jest powód legitymowania?
Dziękuję. Mamy interwencję, proszę pana.
No ja wiem, ale interwencja jest...
Zgłoszoną, że ktoś tu się, podejrzana osoba kręci, tak?
No okej, no ale jak ja zgłoszę, że
Musimy posprawdzać.
podejrzana, na jakiej podstawie podejrzana? O co chodzi z podejrzeniem? I pan powie, o co jestem podejrzany?
Nie jest pan o nic podejrzany.
No ale mówi, że pan podejrzana osoba, to co to znaczy? To jest jakieś negatywne znaczenie, podejrzenie jest, tak?
Ale nikt pana nie podejrzewa.
No tak mówi pan do mnie, podejrzana osoba.
Mamy takie zgłoszenie, nie powiedziałem, że jest pan, że pan jest podejrzany.
Podejrzana osoba, pan mi powiedział, podejrzana osoba. O co chodzi?
O co jest to podejrzenie, bo ja nie wiem. A proszę pana, przecież pan wie, że zgodnie z przepisami, grzecznie z panem rozmawiam. Ja muszę znać przyczynę, pan mi podaje to bez wezwania. Więc na czym polega podejrzenie? Bo jeżeli podejrzeniem jest to, że ja filmuję, to jest to przecież zgodne z prawem, więc o co jestem podejrzany?
No nafilmował pan.
To jest budynek chroniony, proszę pana.
Dobrze, ale
Właśnie, teren
Wojskowy
o co jestem
wojskowy.
budynek.
podejrzany? Bo podejrzenie, nie no to ale mówi, że jestem podejrzaną osobą, no to co?
O nic pan nie jest podejrzany. Proszę pana, ale to pan mnie teraz za słówka łapie, tak, że tak powiem.
No to dobra, czyli pan się z tego wycofuje, no to można się wycofać i nie ma problemu, proszę pana.
No.
Czyli nie jestem podejrzaną, czyli przyczyna jest coś innego. No to co jest przyczyną? Bo mi się przyczyna zgodnie z prawem należy, prawda? Panie policjancie.
Ja już panu powiedziałem.
No czyli jestem podejrzaną, ale... Proszę pana, pan powiedział, że jestem podejrzaną osobą, ale potem pan powiedział, że łapie pana za słówko.
Mieliśmy informację, że ktoś filmuje tak tutaj i komuś się nie podoba.
No dobrze, ale to jest zgodne z prawem. Powinien pan powiedzieć, nie przyjeżdżam.
No dlatego przyjechaliśmy, wyjaśniliśmy to, tak? Wyjaśniliśmy, że to jest wszystko.
Dobra, to teraz proszę pana, ja zgłaszam panu taką sytuację, że tutaj ludzie weszli w posiadanie bezprawnie moich danych. Proszę ich zawołać, tego co zgłaszał i teraz zrobimy tak, bo to jest bezpodstawne wezwanie policji plus połamali. Ja mam nagranie. Mogę panu to pokazać, co zrobili.
Ale ten pan już jest wylegitymowany, tak?
Dokładnie.
Tamten pan jest wylegitymowany,
Tak.
Tak.
został pouczony za wezwanie policji nieuzasadnione albo coś takiego.
Tego to jeszcze nie wiedzieliśmy, czy to nie jest uzasadnione, proszę pana.
A co powiedział, bo co on powiedział?
No to już tego nie będziemy zdradzać, bo to wie pan, to jest strona interwencji
No dobrze, skoro nie będziecie państwo słuchać.
Oddała koleżanka?
i musi pan.
Pani oddała, tak.
Tak.
Oddała, fajnie.
Dobra.
Dobra, informuję pana, że może pan sobie obiekt filmować. Nie filmujemy osób i pojazdów wjeżdżających tam.
Dziękuję panu. Ja też panią informuję, żeby pani tam nie pobiła tego pana, co na motorze jeździ. No,
No ale o, teraz to pan głupotę opowiada.
no ale pani też głupoty, no przecież ja nic niezgodnego z prawem nie robiłem, a pani mnie poucza, żebym nie robił tego, co ja nie robiłem.
Pana,
A czego ja nie mogę robić, jak samochód wyjeżdża tutaj?
rzekomo nagrywał pan osoby i samochody wjeżdżające z tego terenu wojskowego.
No właśnie to... A, rzekomo.
Jest to teren wojskowy, więc...
I co to? Przepraszam, ale przepraszam, proszę pani.
Ale no to dlatego rozmawiamy normalnie i wyjaśniamy, tak? Jeżeli pan mówi, że pan nie nagrywał, to no niech sobie pan nagrywa pomieszczenie i tyle, tak?
Dobra. Nie, proszę pani, jak tutaj samochód wjechał, to akurat ja złapałem. I co, jest to niezgodne z prawem? Jak ja tu wjeżdża samochód, to jest niezgodne z prawem?
No, nagrywać może pan obiekt.
Że ja nagrywam tą sytuację? No ale to jest niezgodne z prawem, czy jest? Bo państwo jesteście teraz... O co chodzi? Bo jeżeli wszystko jest zgodne z prawem, to dlaczego pani mnie poucza, informuje o tym, że ja czegoś nie mogę robić, czego nie robiłem? O co chodzi?
Pana.
No, proszę zrozumieć mnie.
Może niech pan sobie nagrywa obiekt i tyle, tak? I na tym zakończmy. I że tak powiem, nie dyskutujmy i tyle, tak?
Dobra. Dobrze, nie będziemy dyskutować.
Dziękujemy, do
Dzięki.
Do widzenia.
Proszę pani, ja tylko mam jedno zdanie, jeżeli mogę, nie? I do pana też, nie? Bo ja byłem sobie przy Ministerstwie Edukacji i dzisiaj taki dzień edukacji też robię. Na przyszłość prosiłbym, żebyście państwo nie łamali prawa, bo należy mi się informacja o możliwości złożenia zażalenia do prokuratury, a państwo tego nie zrobiliście. Dlaczego pani tego nie zrobiła? No powie pani mi dlaczego. Czy to jest powodem państwa ignorancji, czy specjalnie? Łobuziaki, łobuziaki.